Dwa miot, cztery tak naprawdę miotacz, pięć miotaczy ognia. O, i na odwrocie, idealnie mogą wybijać wszystkich Palmgrenów. O, jo, tutaj trzy Stuarty wreszcie wjeżdżają na te transportery niemieckie sztumelki. Ty, ale oni się stąd nie cofają. Przecież tu lecą bombowce amerykańskie, ale debile, wszystko zostało zmiażdżone. A więc witajcie w kolejnych przygodach w Company of Heroes trzy. A dzisiaj mamy dwadzieścia trzy minuty, to było latające. Okej, cztery na cztery na no, jednej z tych najnowszych map, konwoje Red Ball Express, bardzo dobrze nam znany z CoH dwa. Od G T, no zobaczmy, ogólnie update był, znowu jakieś takie mini patch, bo tu ten relikt nic nie potrafi, on cały czas wydaje te patche i psuje te powtórki, więc ostatnio było dziesięć powtórek, teraz znowu są tylko trzy, bo trzeba na nowo nagrać, bo patch wszystko rozwala, tak jakby nie mogli w ogóle zapowiedzieć, że hej, robimy patcha, eee, dajcie spokój. Zobaczmy. Dzisiejszym komentarzem odcinka zostaje, a teraz czas na grę. No i zaczyna nam się bitwa. Wyświetlmy sobie tutaj całych tych, ok. I kto tu dla nas gra? zero pięć pięć, A, O, czy zero, czy Q, czy co to jest, bo już nie widzę na oczy. T jeden zero dwa cztery, Kuzlu Thunder, ok. Cyberwolf, G T, Na, Nazik? Nazi? Ciekawe. E, z Hanand... Nadmitriwie, co? Zhanmadmitriewa. Okej. I Cinciancion, spoko. Czyli frakcje to dwa razy Amerykanie, dwa razy Brytyjczycy, trzy razy Afrika Korps, raz e, Wehrmacht. I już od razu zlatują tutaj jednostki. Czy tak, G T, powietrzna grupa desantowa, wysunięta piechoty, jedna z tych takich powiedzmy, no może już nie nowszych, ale no niech będzie. Mm, kanadyjska szturmowa i, i jeszcze nic. To może weźmy kanadyjską i tutaj G T do wyświetlenia. Natomiast tutaj Panzerjäger Komat najnowsza, włoska grupa kombinowana i tutaj jeszcze nic i wsparcie pancerne. Może weźmy tak, a już nie wiem kogo wybieram. O, tego właśnie chcę najnowszy i może ten Wehrmacht, żeby jakoś tak to wyglądało. No, więc tutaj tak na szybko sprawdziliśmy też, co ten patch dodaje i głównie właśnie taką malutką zmianę wprowadza poza skinami, takimi tam pierdołami, to, że zbugowane były, byli medycy z Wehrmachtu i z U S A i teraz już nie są zbugowani. W sensie oni chyba nie chodzili po rannych, mi się wydaje, po prostu nie działały te medyczne placówki, żeby odzyskiwać tych rannych żołnierzy. A teraz już powinno to zostać naprawione. Jezu, cała mapa się kręci. Za dwa tygodnie zarabiam około dwadzieścia ka. O, to ładnie, to bardzo dobrze. Ciekawe, a w Polsce ile byś zarabiał w takim razie? Pewnie trzy razy mniej, niech zgadnę. O, więc to jest... No właśnie.
Więc dobrze, bardzo dobrze. Zarabia ile wejdzie. No jak Polska ci nie daje możliwości, to, to, to nawet się nie oglądaj na nią. <laughs> Jezu, tutaj te amerykańskie jednostki jakoś próbują z każdej strony przeskoczyć za jakąkolwiek osłonę, ale niestety ostrzeliwani i z tyłu, i z przodu. Niemcy też przeskakują przez to wszystko. Jezu, ta mapa widzę też ma jakiś wylew. Mamy raz dwadzieścia F P S, raz czterdzieści, to jest tragedia. Kratschützen, no niestety znalazł, pionierzy gdzieś padli. O, tutaj są wybijani. M G czterdzieści dwa. Ty, załoga została załatwiona. Saber Wolf wraz z G T. Tutaj cisną całkiem mocno do przodu Dingo. Właśnie dużo osób narzeka na Dingo, że aktualnie jest bardzo mocny. No nie da się ukryć, że jego pancerz jest właśnie tak jakby dosyć mocno wytrzymały. Czemu to się schowało? No ale tak, północ padła głównie przez siły zmechanizowane. No to, to tak właśnie za niebieski, to Amerykanie od razu... O, no, to, to uważam na przykład za totalnie jakby dziwne. Rozumiem, że można być jakimś tam słabszym graczem czy coś w tym stylu, ale tak jakby... Są takie jakiekolwiek predykcje, prawda? Walczymy z trzema graczami Afrika Korps. Czym się charakteryzuje Afrika Korps? Pojazdami. Więc bardzo rozsądnym byłoby pocisnąć jeden, a nawet dwa oddziały z bazukami jak najszybciej, żeby właśnie przeciw takiemu czemuś być jakkolwiek przygotowanym. Ale niestety, no jak widać, ja chcę zagrać moździerz i moździerz sobie zagram. No i ten moździerz teraz będzie useless, albo go w ogóle zabiją zaraz. Właśnie, bo ścisną go siły szybkiego reagowania. Masakra. No ale przynajmniej na tym froncie o wiele lepiej wychodzi. No ale widać, że raczej się podzielili, w sensie mapa zaraz się <laughs> na pół cała pokoloruje. Ale może już dezaktywujmy te wszystkie. Zostawimy sobie tylko od właśnie tutaj G T. Jak te siły wyglądają. No Relic nie potrafi w tą optymalizację. No często te mapy i ogólnie kochy mają jakieś wylewy pamięci po prostu. Zwłaszcza w powtórkach. W zwyczajnej grze jeszcze nie aż tak, ale te powtórki oni nigdy nie ogarniali powtórek, jak widać chyba nigdy już nie będą ogarniać, szkoda. O, flarki zleciały, więc zaraz zapewne tutaj dupnie jakiś ostrzał. I tak jak myśleliśmy, bomby lecą. Tutaj, o właśnie, artyleria od Brytyjczyków. No i znowu nagle, takie, takie krótkochwilowe nagle wylewy do dwudziestu F P S-ów. Jezu, ten tutaj w ogóle goni już sztabu, o, cały oddział strzelców zabity. Kolejny jakiś zrzut chyba od G T. Tutaj, dajcie im popalić, chłopcy. I zlatuje właśnie świeżutki oddział e, z tych spadochroniarzy. Czekajcie, co oni tu piszą? jeden versus trzy, bro. <laughs> Że tutaj jest ciśnięty, no okej, tu na pewno się zgodzę, że no ten gracz jest mocno pociśnięty, ale nie da się ukryć, że no swoimi jednostkami też no nie dał zbytnio sobie fory. Tak jakby sam sobie utrudnił życie, aj niestety M G czterdzieści dwa zmusi ich do odwrotu. Pan kapitan jest, okej, czy G T połączył się ze specjalizacją piechoty, tak czy nie? Czy jeszcze nie, właśnie, ty zaraz, bo tego kapitana chyba zmienili.
Mm, to jest tu... Le- nie, jest, no właśnie, specjalizacja y, piechoty. Tylko że właśnie już jakby kapitan nie jest do niej przypisany. To kiedyś było przez bardzo długi czas, a teraz kapitana zawsze można zrobić. A jakby specjalizacja piechoty ma lekko inne tam zmienione, lekko zreworkowane pierdoły.
We got eyes on the drop zone. No turning back now.
Aha, że w tym byłem w Polsce. Nowy telefon. O.
Bingo fuel in.
Jakby tak Polska była, był jeden kraj na świecie, sama Polska, co by się stało?
We have infantry on the field, Commander.
O, i to już jest dobra odpowiedź, o to chodziło. Dwa oddziały z boysami. O, rzut granacikiem, powinno nieźle właśnie dupnąć. Te granaty zostały przecież wzmocnione po ostatnim takim większym patchu. O, i zmasakrowany przez spadochroniarzy. Tylko strasznie dużo tych sił zmechanizowanych. Faktycznie przydałoby się tutaj oddziały z bazukami. Jakkolwiek, no bo tutaj ci chłopcy raczej ich nie zatrzymają, ewentualnie na jakieś lekkie pojazdy. Też może by się nadały jakiś Stewart, Chaffee, o, Chaffee byłby świetny. Przeciw właśnie taki bardziej pancerny ten czołg lekki.
Recon overflight's available.
Dwa pojazdy ulepszone na działka automatyczne.
Pilots are already airborne.
Ale tutaj, patrzcie, pod sam sztab niemalże doszli y, alianci. Hmm, bardzo właśnie taka wkręcona ta gra, nie da się ukryć. Zrzut zapatrzenie dla Rangersów. No nie wiem, czy Rangersi w jego rękach to dobry pomysł. No boysy, no, trochę za mało. Zbyt wolno atakuje. Nie, no co się dzieje? Patrzcie, nagle dwanaście F P S-ów. I to tak po prostu z dupy. Czekajcie. No dziwne, zobaczymy, czy teraz będzie lepiej, ale takie, kurczę, wkurza mnie to w tym kochu. Że naprawdę na jednej mapie, o, teraz mam nagle sześćdziesiąt F P S-ów, no. Co to za dźwięki? A, tutaj, <laughs> co to nie mogą podnieść? Tak cały czas go macają, macają. Też miałem lagi, no właśnie takie... CoH trzy niby jest lepiej zoptymalizowany. Dużo osób mówi, że on lepiej chodzi niż CoH dwa, ale moim zdaniem jakby potencjalnie lepiej chodzi, ale ma o wiele więcej właśnie takich jakby z dupy rzeczy, takich wydaje mi się raczej łatwych do naprawienia, bo to jest już nie od dziś, jak wylew pamięci, o. Nie potrafią tego ogarnąć. Tutaj Sztumel w ogóle, tak? Ten transporter z takim działem przeciwpiechotnym, wsparcia, bardzo mocno atakuje. Humber to w sumie też nie jest najgorszym wyborem, ale z uszkodzonym silnikiem za daleko nie zajedzie. Kurczę, ci cały czas tutaj gonią. Nie, stary, no ale no, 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 no gdzie są moje bazukersi? No błagam, naprawdę, no. Pomoc to jedno, ale myślenie to drugie, no. Bazukersi, działo przeciwpancerne, no i cisnąć, cisnąć, jeszcze raz cisnąć.
One of our sectors is now in enemy hands.
Do obrony. Jezu, zostało mu jeden zdrowia. Że po tej prawej stronie przy domkach najbardziej lagowało. Hmm.
We have supplies ready to be paradropped, Commander.
O, komandosi e, tutaj brytyjscy się pojawili, ale no co oni mogą zrobić z bronią przeciwpiechotną? Nie, jeszcze spaleni zostaną na odwrocie. O, medycy faktycznie działają, próbują biec po rannych, ale już chyba nie ma nawet zbytnio po kogo biec. Jeden zdrowia mu zostało, o, i wystrzelani. Tragedia, tragedia w oczach.
Flakvierling. Half-track z tym działkiem. No, Blob atakuje, ma trzy ulepszenia przeciwpancerne, ale czy to wystarczy? Jedną salwą mocno mu dupnęli, bo on sto-, stojąc w miejscu może przyszpilać się gości, ale chyba nie wystarczy.
Pushed us off a sector.
I Flakvierling mówi dobranoc. O, ja jeszcze Guastatori. Ciężkie oddziały saperskie od Włochów z miotaczami ognia. Ale tu, że właśnie jakby Niemcy w ogóle zignorowali tę część mapy, nie? Nie, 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 drugi sztumel. Tu się coś dziwnego dzieje. O, G T przyzywa, chyba patrol powietrzny.
Grasshopper recon on station.
Tak jest, Grasshopper lata i wykrywa wszystkich niemiaszków na terenie. Chciwe świnie top sto, o proszę. Trollowo. <laughs> Granatniki na tyłowych, o Boże. Mieliśmy jedną taką legendarną. O Jezu, Humber się rozwalił. O, pewnie granatem dostał. No ale dawno, dawno już nie było granatników na tyłowych, ale jed-, co najmniej jedna taka legendarna powtórka już była, pamiętam jak dzisiaj. Ma miniaturkę Kononowicza właśnie przerobionego na jednostki tyłowe, trzymającego w ręce maczetę, którą przerobiłem na właśnie ten granatnik yy, nasadkowy.
Sector's been overrun. It's theirs now.
Bardzo fajna miniaturka. Trzeba zrobić drugą część tego chyba. Go, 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 go! <laughs> Tutaj domek na jeden H P, no przez dwa sztumele nawalany. Tutaj K M.
Enemy movement near a victory point.
O. Ciekawe, że musiałeś jakoś się tak poobracać. Mm, mm, tu, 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 tu. Ale on nie wycofa się, tutaj S T G na odwrocie, no właśnie. Go po prostu przytuli na dobranoc.
Defend our victory point. We're losing it.
Kolejny, a ten leczniczy tym razem. A i został obsadzony po prostu, nie wiem dlaczego stamtąd wybiegli, ale okej. Niech im będzie. No te dwa sztumelki na pewno będą bardzo dużym utrapieniem, ale patrzcie, że te oddziały są bardzo mocno przeciwpiechotne, nie ma praktycznie nic przeciwpancernego. Więc, to pewnie zrzut do sztabu, nie? Jakieś tam właśnie skrzyneczki z brońką, że jeśli przyjechałyby faktycznie o takie siły jak Stuart, no to nagle byłaby rzeźnia.
Movement near our victory point.
Dostał z białym fosforem, pociskiem niestety saperzy padają. Piechota znowu podchodzi za blisko, ale o nie, nie trafił. Ale nadchodzą teraz siły przeciwpancerne.
Captured a victory point.
Wszyscy Niemcy do odwrotu. Że też nikt z Niemców nie przyjedzie od boku, ale tutaj K M rozstawiony, w sumie nawet niezła pozycja. Zwłaszcza, że Niemcy raczej pewniej się czują z tej zachodniej flanki. No, jakieś zadymionko by się przydało. Stuart przyjedzie na pomoc. Ale że tutaj też nikt nie wejdzie po te punkty, to jest tragedia. Oj, transporter, ale niestety dalej. Vickers spada, K M. Stuarty tak zaczynają totalnie dominować na polu bitwy. Dwa miot, cztery tak naprawdę miotacz, pięć miotaczy ognia. Ci też wszyscy do odwrotu. Hmm. Nie wiem, czy to był taki mądry wybór. No ci wielcy rangerzy też nie mogą nic zrobić.
Walka na bliski dystans. Tymi L K M-ami. O, to jest mocna siła. Dwa oddziały spadochroniarzy, cztery L K M-y po ulepszeniach. To jest potężne. A Guastatori mogą tylko uciekać. Nic dosłownie nie mogą tu zrobić, mogą w dymie się chować. Chodzą tutaj chłopaki, szukają. Co to? Czy to jest Sherman? Chyba ta. No te też już w sumie są useless na ten moment gry. O, tu, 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 tu. Te działka automatyczne, które no, zadają minimalne obrażenia.
Sherman,
O, o, uwaga, rzucili panzer knaka. Co tu leci? A, znowu pewnie jakieś skrzyneczki. Kurczę, tylko właśnie to jest tak dużo tych Niemców, że oni zwyczajnie właśnie bronią ręczną mogą go załatwić tymi granatami. Rozwalony silnik. Ciężki to jest odwrót. O, i niestety został zniszczony przez Mardera trzy.
upgrade our Sherman tanks with improved seventy-six millimeter main guns.
Kolejny Stuart się pojawia. Rangerzy <laughs> wydymali tego K M-a. Stanęli sobie po prostu na krańcu, chociaż teraz zostaną wykryci. O, próba podejścia, tak, mają dobrą osłonę, mają L K M-y. Doświadczenie też zdobywają, więc jest duża szansa, że patrzcie, jak oni mielą. No to są właśnie potęga L K M-ów. I wybici.
We have a surplus of command points.
O, mamy przychód duży tutaj punktów.
Territory point is no longer under our control.
Powodzenia, dowódco. O, i na odwrocie. Idealnie mogą wybijać wszystkich Palmgrenów. Amerykańscy spadochroniarze. Ale rzeźnia.
Sector lost.
Ulepszony na lufę siedemdziesiąt sześć. Więc Sherman już raczej przeciwnika aż tak się nie boi. Jedynie niszczycieli ewentualnie. O, transporter też pada.
A munitions point is being attacked.
Czy to naprawdę skończy się w taki sposób? W sensie, że jakby alianci po prostu przyszpilą przeciwnika pojazdami. Masakra. O, podwójny strzał. No i Sturmgewery to wiadomo.
Rifleman down. No survivors.
Rzeźnie robią. Ale że naprawdę Niemcy nie ogarną żadnej broni P P A N sensownej? Bo tak to wygląda. Co oni tu mają? Tu jest sztukę C F U z B K. Tutaj wreszcie Panzer trzy. Tutaj sztuk jedzie dopiero teraz.
The enemy is stealing our munitions point.
Kolejny Marder. No za późno na to wszystko.
Lost a weapon crew. All dead.
O, coś tam zginął. Na sekcja z K M-em. No, te sztumelki. O, dymiaki. Okej. O, jest ty Panzer trzy. Też na plecy tego Shermana.
Sherman tank destroyed.
Został zniszczony.
Acknowledged. Carpet bombing runs are finally available to us.
Zajmowanie punktu. Jezu, jakie tutaj są te duże bloby. Jeszcze leczenie. Sherman też siedemdziesiąt sześć. O, leci ostrzał ze sztuki Cyfus, ale udało się uniknąć wielkich strat Rangerów. Ile zostało? Po pięć i po pięć, no więc, że tak powiem, minimalne trzeba wydać pieniądze, żeby ich odnowić. Natomiast doświadczenie tam jest całkiem niezłe. O, tutaj trzy Stuarty wreszcie wjeżdżają na te transportery niemieckie sztumelki. O, biały fosfor.
Ten sztug tutaj jakkolwiek jeszcze może im bardziej zagrozić. A że górna linia, no właśnie tutaj tak jakby no dużo tych trzody się rzuciło na tą górę, nie da się ukryć. Co najmniej dwóch graczy, a często nawet trzech. Mapa zaczyna się wyrównywać, ale jednak na kontrolę, czy tam przewagę aliancką.
Sector gone. We must take it back.
Kolejny Sherman już jest na polu bitwy. Tutaj kanadyjskie wypalenie, to też właśnie ktoś narzekał, ja też uważam, że to jest trochę dziwne, że można zneutralizować punkty. Hmm, chyba nawet kolejne zostało wezwane, lol. Można zneutralizować punkty zwycięstwa wypaleniem, to jest trochę takie niefajne. Zwyczajne jeszcze okej, ale punkt zwycięstwa tak trochę dziwne to mi się wydaje. Nie wiem, jakoś tak, tak czuję, że to... Może nie, że nie skillowe, ale tak, tak, że nie powinno tak być do końca. A z Reknaka, ale tylko ogłuszę załogę.
Lost a scout squad.
Ach, ten niszczyciel przede wszystkim, on jest groźny. O, jeszcze jakieś miny tutaj.
Krauts are securing our capture point.
O, niestety, z Panzerem trzy się nie pogada. Tam widzę bombardowanie leci, bo zostało odkryte przez amerykańskie oddziały. Ty, ale oni się stąd nie cofają. Przecież tu lecą bombowce amerykańskie, ale debile, wszystko zostało zmiażdżone. Ja pierdzielę. Jeden gościu został. Jeszcze Brytyjczycy na odwrocie. Egzekucja. Na tych też może się uda. Jeszcze tylko ta sztuka C F U S jakby została zniszczona, to już w ogóle. Ale jaja. Ja pierdzielę, że Niemcy tego nie widzieli. To jest szczyt. <laughs> To jest po prostu... To jest smutne. O, sztuka C F U z całkiem bliskiej odległości. Ja tego nie widziałem, no... Nie tylko ty nie widziałeś, że tak powiem. Niemcy przede wszystkim nie widzieli. No niestety na tak od tyłu. Oj, znowu wypalenie, no. To jest właśnie ktoś mówił, że w grze cztery na cztery tym spamowaniem, wypaleniem naprawdę nie można zająć punktu. I można przez to w bardzo łatwy sposób wygrać. Ty, kolejne bombardowanie! Leci dosłownie teraz drugie. Bomby zapalające od Brytyjczyków.
An entire gun crew has been killed.
Holy shit.
A T gun paradrops are available in our sector.
Matylda oberwała tym pociskiem z białym fosforem. Właśnie takie też trochę za dużo w tym kochu trzy białego fosforu, ja już kiedyś o tym mówiłem, ale w kochu dwa lubiłem to, że Amerykanie mieli głównie biały fosfor, troszeczkę Brytyjczycy. To było bardzo takie, jakby wydaje mi się, wyjątkowe.
God damn it. The captain's been killed.
A tutaj dosłownie co druga jednostka ma biały fosfor, takie mech. To nie jest właśnie coś, co respektujesz, tylko a okej, dobra, ci mają, Niemcy mają pełno, Amerykanie pełno, Brytole też. O, wjazd dwoma <laughs> Stuarcikami i niestety jeden pada. Tu jeszcze kolej, trzy kolejne, ile tych gości przyjechało?
Rykoszety latają jak nie wiem co. Niszczyciel, niszczyciel przede wszystkim, tylny pancerz nie. Nawet jednego się nie udało zniszczyć. Ale fail. O, siema Berliet. Komentujemy kochy Boże. I ludzi tutaj niektórych nieskillowych, <clears throat> niebożych, jak widać. O, wreszcie, nie, to transporter. O, znowu wypalenie. Transporter pada. No, okej, strzela przez... O nie, uwaga. Udało się Stewartowi. Na centymetr. Popełnisz pre-order? Nie gadaj. Tak się podnieca ten B F, że musisz popełnić pre-order? O kurczę. Ja nie wiem, czy chciałbym w sumie kupić na premierę, jakbym tam jeszcze trochę się na, na, naoglądał, że tak powiem, ale właśnie to raczej normalne edycje, tak właśnie, no nie wiem, czy tak właśnie chciałbym obejrzeć jednak, jak to się gra albo coś w tym stylu. Tak, no, że sam, samemu pograć, a może ta beta w sumie mnie tam bardziej przekona, czy coś tam, jak będą te testy. Że mi się, no właśnie mi też się mega podoba, no ale tak zawsze, tak, znaczy zawsze, no już tyle razy nas oszukało to E A, że muszę to faktycznie zagrać, żeby coś zobaczyć bardziej. O nie, i panzerek na kap... Na tylną dupencję. A tutaj zlatują oddziały komandosów brytyjskich.
Sherman tank finished. They have two hundred points remaining.
Ci już bunkry muszą budować. Trzy punkty zwycięstwa dla aliantów. Że oglądałem prezentację gameplay. No ja też jak najbardziej wczoraj, nie było to reveal czy coś tam chyba trzydziestego pierwszego. Jak najbardziej też oglądałem, ale no wiecie jak to jest. No to... <laughs> Po prostu szkoda, szkoda, że właśnie nie ma tych jakichś bardziej demówek. No ale mówię, może te testy będą, jakoś tam się uda w to zagrać, zobaczyć jak to wyjdzie. I wtedy mam nadzieję, że ja podejmę decyzję. Bo też wygląda spoko jak najbardziej, tylko no kurczę, no trzysta złotych. A te dwie poprzednie tak wyszły jak wyszły, no. Grenade. Wiązka i Shermanik.
We have infantry on the field, Commander.
Jeszcze jeden strzał będzie? No, niestety. Zabrakło. O, i już ktoś tam ustępuje miejsca. A to i jakieś toj toj. A to ten. Różowy Niemiec. No w sumie to, że... No miał te, te takie siły z dupy. No już piszany jest G G. E, co to on tymi sztumelami tutaj próbował coś zategować, ale to nie wyszło. No w sumie alianci już tak głęboko pocisnęli G T wjeżdża dwoma Shermanami do bazy. Niszczyciel jeszcze coś tu próbuje, ale <laughs> nie spodziewał się dwóch Shermanów. O cholerny czołg!
No właśnie, no ale tak już totalnie ta edycja taka to już totalnie chyba nie. A co tam w ogóle jest w tej edycji? No, odkąd nie ma Season Passa, tych dodatków płatnych, to chyba takie, ja nie widzę, żeby dopłacać dwie stówy do jakieś kilka skinów czy coś takiego, czy więcej expa w dupie to mam. O, pff.
Enemy down to one hundred points.
No tutaj to mie-, mielonka, nie?
Points.
To jeszcze ostatnie jakieś, Jezu, ile tych zgrupowań tutaj jest. Będą bombardowanie ogniste. No, całkiem blisko wyleciały. Ale wszyscy się ruszają. O ja pierdzielę. Wszystko się swajczyło, nawet te oddziały, które jakby w teorii są ognioodporne. O, albo bawią się z ogniem, no to dostały pod Jezu, <laughs> kto ma lepsze miotacze ognia?
Germans down to
Za dużo miotaczy, panowie. No, chyba jednak Rangerzy zwyciężą. Mają to jeszcze szkolenie z uzbrojenia rangerskiego. O, i dodatkowe inne uzbrojenia, jak L K M-y. Nawet się nie boją. O, podwójny strzał. Nie boją się nawet ostrzału ze sztuki C F U S.
enemy down to only fifty points.
No i ostatnie pięćdziesiąt punktów.
Recon run by request.
Zwiat powietrzny.
High altitude recon on your mark.
Mhm.
Territory lost.
Że oglądanie gry tak naprawdę nic nie...
Enemy forces tracking on twenty-five points.
Lepszy moment poziomu. Znaczy, bo ostatnio był taki stream bardziej żywy, nie? W sensie Adreus tam normalnie grali, wybranie tam pięćset osób grało, nie? Normalnie pokazywali. Więc może nie jest to, że wybrane momenty, ale no tak jakby, no wiecie, no trzeba zagrać samemu mimo wszystko jednak, nie? Żeby takie pieniądze, mówię, to nie są małe pieniądze, naprawdę. Nie róbmy też z tego, że to jest takie, wiecie, nie? trzysta, trzysta złotych sobie rzucić to od tak, nie? E, zwłaszcza po tych dwóch nieudanych ostatnich, tak raczej ja mam dalej tą rezerwę. Muszę sam po prostu zagrać w te testy. Koniec. Joni Bujani, witamy bardzo serdecznie. Kurczę, no dominacja raczej totalna, genetyczna, nie? Mimo że na początku było trochę autistic właśnie z tym takim brakiem kontrowania. Nie da się ukryć, kontra, a co to, to tak to można byłoby podsumować, ale pff, no jednak ta prawa flanka, gdzie G T tam z tym swoim jakimś tutaj ziomkiem z drużyny, no jednak pocisnęli dosyć mocno, to zapewniało większy przychód zasobów, tam mimo wszystko ci Amerykanie z Rangersami się no trochę mimo bardziej lepiej wybronili niż Niemcy właśnie na wschodzie. Środek był też raczej przez aliantów bardziej kontrolowany, no i takie właśnie jakby idealnie bym to nazwał, że każdy w tej grze miał własny plan, który jakby bardziej lub mniej działał, raczej mniej, powiedzmy właśnie ci z Rangersami w ogóle praktycznie zero przeciwpancernych rzeczy, totalny idiotyzm. Znowu ten gościu ze sztumelami pomyślał, że a, chcę mieć sztumele i koniec, nie? No, no niestety, no znaczy wiadomo, jak ktoś chce pograć dla zabawy, spoko, no ale żeby wygrać, no to raczej trochę beka. Tyle. Dziękuję, o, sobie bełkiem jeszcze, sorry. Dziękujemy za uwagę, pozdrawiamy tutaj G T za wysłanie nam tej gierki. Zostawcie jakąś łapkę w górę, jeśli wam się podobało, widzowie, i do następnego. Ciu.
Che passeranno. Oh bella ciao, bella Ciao bella ciao ciao ciao, tutte le genti che passeranno mi diranno che bel fiore, e questo è il fiore del partigiano, oh bella ciao.